Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Łączy nas biznes. Dzisiaj odcinek poświęcony marketingowi dla deweloperów. W dzisiejszym odcinku poruszę kilka istotnych tematów, konkretnie trzy bazowe tematy, które będą dotyczyły tego, jak przygotować marketing nieruchomości, aby sprzedać ją, zanim pierwsze fundamenty zostaną zalane. Gotowy? Więc zaczynajmy. Trzy kluczowe elementy, o których dzisiaj będę mówił, dotyczą marketingu nieruchomości. Dotyczą marketingu inwestycji i marketingu Twojej firmy jako dewelopera. Możemy to połączyć w całość, możemy robić marketing tych dwóch marek osobno, natomiast o wadach i zaletach tych rozwiązań będę za chwilę mówił trochę szerzej. Skupmy się dzisiaj na trzech kluczowych elementach. Pierwszy kluczowy element to branding, czyli marka, to w jaki sposób budujesz zaufanie do Twojej firmy, w jaki sposób ludzie postrzegają zarówno Twoją firmę jako inwestora, dewelopera, a także jak postrzegają samą inwestycję, czyli z czym ona im się konkretnie kojarzy. Drugi ważny element to strona internetowa, czyli miejsce, gdzie prezentujesz już swoją ofertę, mówisz klientowi, co ma kupić, przedstawiasz korzyści i tak dalej. Ale przede wszystkim miejsce, gdzie internauta ma pozostawić dane kontaktowe do siebie, żeby dział sprzedaży Twojej firmy miał możliwość skontaktowania się, przedstawienia oferty i domknięcia sprzedaży. Kluczowe tutaj jest to, aby zrobić taką stronę internetową, która będzie w maksymalny sposób ułatwiała internautom zostawienie danych kontaktowych bądź samodzielne skontaktowanie się. I ważne jest to, aby po drugiej stronie dział sprzedaży był na tyle kompetentny, aby lidy, które spływają, dał radę obsłużyć. Pamiętaj, że jeżeli spływa lead przez internet, internauci nauczeni są, że działa się dzisiaj bardzo szybko, więc tak naprawdę najistotniejsze jest to, aby ten dział sprzedaży w przeciągu maksymalnie trzydziestu do sześćdziesięciu minut od wpłynięcia takiego kontaktu skontaktował się, zadzwonił do potencjalnego klienta, póki ten człowiek, nazwijmy to, jest jeszcze rozgrzany. Oczekuje kontaktu, jest jeszcze na świeżo po zapoznaniu się z Twoją ofertą. Kontakt po dwudziestu czterech godzinach czy, czy czterdziestu ośmiu godzinach to już jest często kontakt mocno spalony, ponieważ internauta już prawdopodobnie wypełnił kilka innych formularzy na stronach internetowych i ktoś z Twojej konkurencji już zaczął o tę osobę dbać. Więc jeżeli chcesz mieć skuteczny dział sprzedaży, to leady, które z Twojej strony internetowej spływają, muszą być obsługiwane bardzo, bardzo szybko i mówię to nie tylko na przykładzie swoich doświadczeń, ale też naszych klientów, którzy Wielokrotnie pokazywali, jak zmiana działu sprzedaży wpływa na skuteczność sprzedaży z tych samych leadów. Tutaj przykład, robiliśmy kampanię dla deweloperów tutaj w Lublinie. No i panowie stwierdzili, że na początku będą zatrudniać na etacie swoich handlowców, żeby przy okazji sprzedaży robili coś jeszcze dodatkowego. Później okazało się, że niezależnie od tego, ile leadów nie dostarczyliśmy, no to w koniec końców sprzedaży żadnej nie było. Zgadnij, kto był winny. No oczywiście my byliśmy winni, no bo dział sprzedaży twierdził, że leady były słabe. Aż w końcu któregoś dnia jeden z, ze wspólników stwierdził, że no to chyba czas zrezygnować z własnego działu sprzedaży, zatrudnijmy biuro, które się tym specjalizuje. Biuro nieruchomości rozliczane tylko i wyłącznie za efekt, więc no, skoro są leady, sprawdźmy, czy to faktycznie te leady są słabe, czy, czy handlowcy byli nieskuteczni. No i później okazało się, że w przeciągu jednego miesiąca cała inwestycja, gdzie cena metra kwadratowego wynosiła ponad dziesięć tysięcy złotych, w, to było w dwa tysiące dwudziestym roku, więc tutaj w Lublinie to były bardzo wysokie stawki jak na ten, na ten czas. Nagle okazało się, że w miesiąc dało się tę inwestycję sprzedać. Ważne tylko było to, że na tych samych leadach musieli pracować odpowiedni handlowcy, którzy przede wszystkim byli zaangażowani. Ale troszeczkę zboczyłem z tematu. Miałem mówić o tematach związanych z marketingiem internetowym, chociaż myślę, że cała taka otoczka też jest dla Ciebie dość istotna i może się przydać kilka tutaj takich pobocznych wątków, aby sprzedaż takiej inwestycji była skuteczna. Wracając do strony internetowej, powinna ona być przygotowana w taki sposób, aby można było albo wypełnić formularz kontaktowy, albo w łatwy sposób zadzwonić, ale przede wszystkim powinna mieć też dobrą wyszukiwarkę, która będzie prezentowała nieruchomości w taki spo-, sposób, aby każdy mógł sobie wyfiltrować wielkość lokalu, cenę, ilość pokoi i kilka innych rzeczy, które są istotne z punktu widzenia samego nabywcy. Zaraz wrócimy do tematu strony internetowej troszeczkę szerzej. Teraz przejdźmy do trzeciego elementu, o czym dzisiaj będę jeszcze mówił. Trzeci element dotyczy już samego pokazania oferty szerokiej publiczności. Szerokiej, czyli takiej, która jest w kręgu zainteresowań, która poszukuje w tym momencie nieruchomości. I tutaj będziemy potrzebowali zarówno połączenia sił związanych z marketingiem internetowym, jak i z mady-, z marketingiem tradycyjnym. Akurat ja reprezentuję agencję, która zajmuje się marketingiem internetowym, natomiast patrzę na całość w miarę No, obiektywnie to ciężko stwierdzić, tak, ale przez pryzmat doświadczeń patrzę na to bardziej holistycznie, więc połączenie zarówno marketingu internetowego, jak i marketingu outdoorowego, stacjonarnego, to wszystko daje bardzo dobre efekty. Za chwilę będę też mówił o kilku studiach przypadków, to będziemy mogli szerzej o tym porozmawiać. Natomiast to, na co powinieneś zwrócić uwagę, to to, żeby zaprezentować ofertę w miejscach, gdzie ludzie szukają. A szukają na portalach ogłoszeniowych związanych z nieruchomościami. Dwa kluczowe portale, w zasadzie trzy: Otodom, O L X i Rynek Pierwotny. Jesteśmy partnerami tych wszystkich serwisów. Widzimy, że to mega dobrze działa, niezależnie od tego, czy sprzedajemy, promujemy nieruchomości w Lublinie, czy promujemy nieruchomości w Warszawie, czy w Trójmieście. Tutaj to wszystko dobrze funkcjonuje i stąd są bardzo wartościowe lidy. Bardzo wartościowe lidy pochodzą też z wyszukiwarki Google. Niezależnie od tego, czy mówimy o w kampanii linków sponsorowanych, czy mówimy o pozycjonowaniu, o tym, czy pozycjonować, co pozycjonować, jak pozycjonować, trochę szerzej powiemy później. Ale też dobrej jakości lidy można wyciągnąć z Facebooka, pod warunkiem oczywiście dobrego targetowania. Więc to są narzędzia, które, które bardzo dobrze się spinają. Całość tych wszystkich działań należy spiąć później remarketingiem, bo to, że ktoś raz wszedł na Twoją stronę internetową, nie świadczy o tym, że będzie ją pamiętał przez długi czas, nawet jeżeli zostawił kontakt. To, co jest istotne w marketingu, to to, aby częstotliwość spotkania z Twoją marką, z marką Twojej inwestycji, z marką firmy Twojej jako inwestora, istotna jest częstotliwość. Im większa częstotliwość, tym większe zaufanie. Czyli im częściej w różnych miejscach internauta spotyka logo Twojej inwestycji, logo Twojej firmy, informacje o mieszkaniach, które masz do zaoferowania, tym większe prawdopodobieństwo, że Twój dział sprzedaży dopnie sprzedaż. Chodzi oczywiście o zaufanie. Skup się więc na tym, aby pójść z marketingiem dosyć szeroko. Wtedy te efekty kampanii będą, będą skuteczne. Ok, rozpakujmy teraz na części pierwsze zarówno branding, stronę internetową, jak i kampanię reklamową, tak abyś jak najwięcej z tego materiału skorzystał, jak najwięcej rzeczy gotowych do wdrożenia mógł zastosować u siebie. Jeśli oczywiście będziemy mogli w naszej agencji pomóc Ci z wdrożeniem tych wszystkich rzeczy w życie, to, to, to serdecznie zapraszam. Mamy tutaj zespół specjalistów, którzy bardzo lubią te tematy i wiem, że jesteśmy w tym skuteczni. O tym troszeczkę później, o skuteczności, natomiast teraz wróćmy do tematu brandingu.